Witam, chciałem dzisiaj zaprezentować, jak zrobić rzeczy, które później można dodać na serwery z pluginem Terrain Control. Trzeba do tego używać programu Better BOB i teraz zaprezentuję, jak go ściągnąć. Wpisujemy oto taki link, który umieszczę w opisie. I pojawia nam się strona, z której możemy pobrać Better BOB. Mamy tutaj Downloads i Current Version. I klikamy po prostu na to Current Version i rozpoczyna się pobieranie. Ja już mam pobrane, więc coś takiego się pobiera. Klikamy wypakuj tutaj, albo wypakuj do. I mamy tutaj, interesuje nas praktycznie tylko to. Wchodzimy w to, rozwijamy pełny ekran. No i tutaj musimy tworzyć rzecz. Na przykład załóżmy, że chcemy stworzyć drzewo. Wood, regular, hopa, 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 hopa. Nie jest to zbyt wygodne niestety, ponieważ jest trzeba dużo zmieniać, nie ma jeszcze ten program jest dopracowywany. Jeszcze tutaj dajemy jedno drewno. Tutaj mamy podgląd. Oto jest takie drzewko małe. No i tutaj mamy różne rzeczy. Tutaj trzeba ustalić, gdzie ono będzie się spawnowało, ale jeżeli to robimy akurat na mój serwer Paranormal World, to nie musimy tego tutaj nic zmieniać, ja to będę zmieniał. A jeśli robimy to dla siebie, to musimy tutaj pozmieniać. Tutaj mamy biom, w którym ono będzie się pojawiać, na czym będzie się pojawiać, inne opcje spawnowania, na jakich wysokościach, częstotliwość. I jeśli to są jakieś domy, nie wiem, ruiny, które mają się spawnować w grupach jako miasta, to musimy tutaj jeszcze te opcje pozmieniać. Potem zapisujemy na przykład takie drzewko. Zapisz jako. I zapisujemy to jako na przykład drzewo 1 do biomu równiny. A jeśli chcemy robić, to takie to kilka rzeczy, które się przydają przy robieniu takich jakichś większych budowli. Załóżmy, że chcemy zbudować nie wiadomo co, które będzie taką wielką rurę z żelaza. Nie wiem, po co ona może być komuś potrzebna, ale tak załóżmy. No więc nie chce nam się dawać na każdym na 100 pięter, na każdym 100 pięter takiego kwadraciku. To możemy zrobić po prostu klon, kliknąć tutaj Tools Clone. I z lewy poziom, na którym to się samo pojawi, ale możemy też powtarzanie i powtórzyć na przykład 20 razy.
I teraz pojawia nam się coś takiego. Hop, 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 hop. Na każdym, jak widzicie, jest to samo. Na każdym poziomie jest to samo. Możemy też, nie wiem, robimy coś ze szkła i chcemy to coś, nie to, sklonować, żeby się to samo pojawiło na poziomie 10. Klikamy klon i to samo jest na poziomie 10, jak widzicie. To się przyda, jak na przykład budujemy jakiś budynek. Załóżmy, że będzie to budynek z cobblestone'a, który jest budowany w taką oto. Tak. Potem drugi poziom też jest taki. Potem jest poziom, w którym jest też szkło. Nie wiem, czy to dobrze. I to wtedy możemy to robić szybko. Klonujemy po prostu to. Jak na przykład robimy jakiś wieżowiec. Klonujemy to na poziom chyba czwarty to jest. To z czwartego klonujemy też na poziom piąty. To z trzeciego klonujemy na poziom szósty i powtarzamy dwa razy. Więc od razu nam się robi na szóstym i na siódmym. To z poziomu szóstego klonujemy na poziom dziewiąty i powtarzamy dwa razy. Jak widzicie, mamy już taki wieżowiec. Coś jeszcze. Załóżmy, że chcemy położyć schody. Schody, bierzemy schody, załóżmy schody z cegły. I tutaj musimy ustalić ich kierunek, w którym się będą miały pojawiać. Możemy to robić też tak, że po prostu położymy schody, a potem będziemy je obracać za pomocą tego. Usuwanie obiektów może być przez gumkę, ale możemy też po prostu wtedy klikać prawym przyciskiem.
No to tyle z tych ważniejszych opcji. Tutaj mamy ten podgląd, który przedtem pokazywałem. Tutaj nie działa to up, right, left i tym podobne. Mogę to, że to nie działa, to mogę to łatwo pokazać. Mamy coś takiego, takiego. Chcę to obrócić, nie da się obrócić. To jest jeszcze błąd, który jest naprawiany, przez to jest to trochę niewygodne. No to tyle z tych rzeczy, które chciałem wam zaprezentować. Mam nadzieję, że kilka osób pomoże mi w robieniu tych właśnie rzeczy do Terrain Control. No i dziękuję za uwagę.